Siatkarze B B T S-u po raz kolejny ponieśli porażkę na własnym boisku.
B B T S odnotował kolejną porażkę w hali Wiktoria przy ulicy Bratków. W sobotę bielszczanie ulegli zespołowi Siatkarz Wieluń trzy do dwóch. Goście bardzo dobrze rozpoczęli mecz, ale w końcówce gospodarze dobrze popracowali w obronie i skutecznie w kontrach, co pozwoliło im wygrać pierwszego seta dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. Początek drugiego seta to wyrównana gra, ale w końcówce przyjezdni skutecznie kończyli swoje ataki, natomiast po drugiej stronie siatki błąd gonił błąd. Siatkarz wygrał pewnie dwadzieścia pięć do piętnastu i wyrównał stan meczu. W trzecim secie do wyniku dziesięć do dziesięciu gra toczyła się punkt za punkt. W samej końcówce gospodarze popełnili trzy niewymuszone błędy i musieli przełknąć gorycz porażki dwadzieścia do dwudziestu pięciu. Na początku czwartego seta gospodarze odzyskali skuteczność w ataku i rozpoczęli od prowadzenia sześć do jednego. Jednak ponownie kibice mogli obserwować masę zepsutych zagrywek. Dzięki dobrej grze w obronie goście odrobili kilka punktów. Przy problemach z przyjęciem gości bielszczanie skutecznie kończyli kontry i powiększali przewagę, zwyciężając dwadzieścia pięć do dwudziestu, doprowadzając do tiebreaka. Niestety w tiebreaku zawodnicy siatkarza wykazali więcej zimnej krwi w ataku i zwyciężyli tiebreaka piętnaście do jedenastu, a cały mecz trzy do dwóch. Na uwagę zasługuje niezwykła postawa sędziów, co trener siatkarza skwitował krótko.
Szkoda, że nie mogę mówić o pracy niektórych ludzi, bo wydaje mi się, że wypadałoby. No tak jest, no, na całe szczęście wygraliśmy i drużyna pokazuje, że, że gra coraz lepiej i, i chwała im za to.
Klub z Wielunia zdobywa punkty i równa do czołówki pierwszej ligi mężczyzn, czego niestety nie można powiedzieć o B B T S-ie. Bielszczanie sezon rozpoczynali jako lider rozgrywek. Po sobotnim spotkaniu B B T S zajmuje miejsce piąte, a Wieluń awansował na miejsce czwarte.
Mamy drużynę twardą, także ona, ona cały czas walczy. I czasami jest tak, że nawet za bardzo chcą i, i to jest problem, ale no, generalnie mam drużynę walczaków i dlatego, dlatego te trudne momenty udaje się przełamać, całe szczęście. Ja się cieszę z tych dwóch punktów, gdybyśmy na wyjeździe zawsze zdobywali dwa punkty, to byłoby naprawdę wspaniale.
Trener bielszczan po spotkaniu niestety nie miał wesołej miny.
Mamy na pewno problem, jeśli chodzi o skład i wyleciało nam kilku kluczowych zawodników. Dzisiaj nie mogłem skorzystać z Jarka Macieńczyka. Ten młody skład no właśnie będzie tak się wahał. No, musimy szukać swojej, swojej filozofii gry na nowo. No jest nam teraz ciężko, jest końcówka sezonu, wszyscy od nas oczekują lepszej gry, ale sytuacja zespołu jest taka, jaka jest.